To gdzie idziemy z tymi książeczkami? Do konfesjonału? Agata! No co? Do zakrystii. Konfesjonał, Agata, jest do spowiadania, a zakrystia to jest taki backstage kościoła. Nigdy nie byłam na żadnym backstage'u. No to zaraz będziesz, Żaneta, idziemy. Wiecie co, mnie to jednak chyba gryzie sumienie. To je wybierz w Perwollu. Czego ona się tak cyka, Żaneta? Że nie byłyśmy na mszy. Słuchaj, Jola, ja do kościoła przyszłam. To nie moja wina, że ksiądz akurat mówił: idźcie w pokoju. A jak wiadomo, księdza trzeba słuchać. No jak się zapyta, co mówił na kazaniu? Spokojnie, Jola, proboszcz jest tak stary, że pewnie sam nie pamięta. Dobra, chodźcie już. No i gdzie jest ksiądz? Ej, sorry bardzo, nie widziałeś dziś może księdza? No to przypał. Dziewczyny, to jest chyba wikary. Majonez? Nie winiary, tylko wikary. No to bardzo nam przykro z tego powodu, ale mamy sprawę. Chodzi o podpisy w książeczce. Jak to wikary nas nie widział w kościele? My wikarego też nie widziałyśmy i nie robimy problemu. Proboszcz jest jednak lepszy. No. Dopiero jest styczeń, a on już nam drogę z domu do szkoły jako krzyżową zaliczył. Bez kitu.